Bardzo fajny Chrome Extension, szybko działa, naprawdę sprawdzałem już trochę jeszcze na poprzednim koncie, nie znalazłem żadnych y, zawieszeń, błędów i takich rzeczy. Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools, w którym prezentuję narzędzia usprawniające pracę. Prospecting to jest taki proces w firmach, że bardzo często zauważyłem, że zatrzymuje się w pewnych elementach. To znaczy:
Filip, jak zdobyć maile do klientów? A jakim narzędziem najlepiej by było zweryfikować, czy one są prawdziwe? A czy pisać na LinkedInie, czy spróbować z LinkedIna jakoś zdobyć e-mail do tej osoby? A w ogóle jak złożyć tą sekwencję prospectingową i jakie wybrać do tego narzędzie?
Więc dlatego dzisiaj zdecydowałem, że na testy weźmiemy FindThatLead, dlatego że ono to wszystko ma w jednym miejscu. Sprawdzimy na stronie internetowej, jakie osoby tam pracują, jakie mają maile, zweryfikujemy te maile, możemy sprawdzić z kont społecznościowych, jakie mają te osoby maile. Możemy też sprawdzić to w bazach, które mamy zaimplementowane w narzędziu i możemy na koniec złożyć kampanię cold mailingową i ją wysłać prosto z FindThatLead. No ale żeby jeszcze tego było mało, to jeszcze się integruje z C R M-em. Więc w teorii brzmi spektakularnie nawet, można by powiedzieć, ale sprawdźmy, czy rzeczywiście tak jest. Więc jeżeli dzisiaj rozważasz wdrożenie takiego narzędzia, poszukujesz, masz właśnie z tym problem, to zapraszam Cię gorąco na część merytoryczną, bo tam od A do Z przetestujemy FindThatLead. Do zobaczenia. Na ekranie widać teraz stronę internetową find that lead kropka com. Nie ma polskiego języka, strona jest po angielsku, bo to nie jest polskie narzędzie. Natomiast strona jest naprawdę przejrzysta, od razu pokazuje, jakie firmy korzystały z tego narzędzia. Od razu widać, bardzo dobrze to jest opisane, co to narzędzie potrafi, do czego jest i od czego zaczynamy. Zobaczcie. Download extension, mamy dodatek do Chrome. Ten dodatek pozwala nam od razu sprawdzić na stronie dane klientów. Proszę bardzo, możemy od razu poskładać tego sekwencję cold mailingową, będziemy mieli jej wyniki. Ale jakby tego było mało, to masz search, finding emails has never been easier, send emails, verify, local business prospector and social. I oczywiście łączy się z HubSpotem, z Pipedrive'em, z Salesforce'em, no i z Zapierem. Czyli trzy potężne narzędzia C R M-owe łączą się z FindThatLead, więc nie powinno być problemu. Strona internetowa jest o tyle ciekawa, że jest dość rozległy resources, gdzie możemy znaleźć dużo opisów. Jest też ciekawy blog, na którym bardzo dużo jest informacji na temat tego rozwiązania i jakie problemy rzeczywiście może Ci rozwiązać. Rozwiązania i rozwiązać. Ok.
I oczywiście pricing, zobaczmy, ile to kosztuje. No, czterdzieści dziewięć dolarów na wejście. Czy to drogo, czy to tanio? No to porównajmy. Zobaczmy, co się dzieje w Hunter kropka i o, bo jest to porównywalne narzędzie. W Hunter kropka i o od razu wyskakuje, zobaczcie, też jest dodatek do Chrome, pięknie. Mamy czterdzieści dziewięć euro, cena praktycznie ta sama. Pytanie, czy dokładnie to samo jest w pakiecie, no to już trzeba by było bardzo wnikliwie porównać. Ja na tym etapie nie będę tego robił. Proszę bardzo, zachęcam do porównania. My będziemy testować narzędzie. Jak to wygląda w przypadku Woodpeckera? Otóż proszę bardzo, czterdzieści dziewięć dolarów. Tu mamy czterdzieści dziewięć dolarów, tu mamy czterdzieści dziewięć euro. No to w Hunter kropka i o będzie to po prostu inna waluta. Tu mamy per email slot, więc to jest cena jak najbardziej porównywalna. Porównałem to do dwóch e, narzędzi, które są e, dość e, zbliżone funkcjonalnością, bym powiedział, bo nie chcę użyć słowa, że takie same, no bo mogą być drobne różnice i na pewno one są. Oczywiście przy płatności z góry za rok będzie na pewno taniej, natomiast ja zawsze się staram ten pricing pokazać ze strony miesięcznej, czyli najwyższej. Oczywiście zobaczcie, pricing, tu mamy F A Q, podobnie to bardzo wygląda w Hunter kropka i o, a żeby tego było mało, zobaczcie, że na Woodpeckerze pricing wygląda dokładnie tak samo, też od razu pod pricingiem jest F A Q. Nie wiem, czy was to śmieszy, ale mnie trochę, przyznam szczerze, że rozśmieszyło, że te pricingi są praktycznie takie same. Nie przedłużam, uruchamiamy FindThatLead i sprawdzimy, jak to funkcjonuje. No i proszę bardzo, mamy tak. Pierwsze to oczywiście jest <laughs> upgrade to a bigger plan. Natomiast zobaczcie, od razu jest bardzo fajnie, bo prowadzi nas przez ustawienia. To ja to lubię w aplikacjach. Jeżeli ja uruchamiam jakiś system i on mi od razu mówi, ale poczekaj, poczekaj, zanim zaczniesz używać, to najpierw ustaw to, to, to i to. I od razu podpowiada, jak to ustawić. Bardzo fajnie to zrobione, bo tutaj po prostu jesteśmy w stanie przejść przez te ustawienia. Mamy bonus integrate with your favorite C R M. Pięknie, naprawdę to mi się bardzo mm, podoba. Tu masz account usage, więc y, bardzo fajnie jest to rozwiązane. Natomiast ja przede wszystkim chcę Ci pokazać, jak to działa. Chcę, żebyśmy to sobie trochę przetestowali, więc cofajmy się jeszcze na stronę FindThatLead, strona główna i zaczynamy od Chrome Extension. Tutaj jest dodatek do Chrome i wystarczy go kliknąć. I teraz FindThatLead od razu nam e, pokazuje. Ja celowo to robię na ich stronie, mam nadzieję, że nie będą mieli do mnie żalu. Proszę bardzo, Facebook, Twitter, e, telefon, e, e-mail główny, no i potem mamy, proszę bardzo, hello, FindThatLead, support, e, potem mamy Hola, potem Gerard, e, info, e, Salut, Claudia, Po. Zobaczcie, tu są wszystkie po kolei. Tu mamy Gerard Compt, i do niego mail, i do niego nawet możemy poprzechodzić na, na konta na mediach społecznościowych. Oczywiście jak klikniemy Verify, to nam zweryfikuje, jest verified, więc wiemy, że ten mail jest zweryfikowany, jest prawdziwy. Bardzo ciekawe, proste. Ja praktycznie uruchomiłem to i od razu wiedziałem, jak to użyć. Tu jest duży plus. No i, ale żeby nie było tak pięknie, no to ja klikam, żeby to skopiować. Click to copy. No może to click to copy? Chyba się skopiowało. No i wracajmy do narzędzia. No i teraz tak, pierwsze co, to mam search. I tutaj w narzędziu jakby już odłączamy się trochę od Chrome Extension, mamy już bezpośrednio platformę i tu search by name. No to dobrze, no to zobaczmy, może search by name, Filip, enter domain, weźmiemy wisegroup kropka p l, zobaczmy. No jest i znalazło tego maila jak najbardziej. Zobaczmy. Proszę bardzo, jest mój mail akurat nieprawdziwy. Więc no, bardzo ciekawe. A więc search by name nie wyszło niestety, bo to jest nasza domena i znalazło maila, który nie jest prawdziwy. Search by domain. Ale tu, tu sobie weźmy e, find that lead kropka com. Zobaczmy. E, no może dlatego, że zrobiłem literówkę. Proszę bardzo, mamy find that lead i od razu pokazuję wszystkie maile. I teraz jak my zrobimy to już w narzędziu oczywiście, bo Chrome Extension jest bardzo fajny, ale ja osobiście niestety nie znalazłem przejścia do systemu. Muszę skopiować taki adres, ale tutaj mogę już dużo więcej. Jeżeli mamy Gerard na przykład, czy Gerard, no to proszę bardzo, możemy zrobić send to i jak mamy system połączony, to możemy wysłać to do HubSpota. Bardzo mi się to podoba, ja bardzo lubię akurat load all leads. Ja mogę ściągnąć od razu na e, całe leady, więc proszę bardzo, no tutaj niestety musiałbym mieć pakiet pełny, natomiast mogę ściągnąć listę tych leadów. Plusik. Minus jest taki, że nie mam tego połączenia i czasem niestety potrafię się pomylić, tak jak przy search by name. Search by technology, no to tutaj jeszcze przyznam szczerze, że tego nie robiłem, ale spróbujmy po może HubSpot. Niech będzie HubSpot, zobaczmy, co tu się wydarzy.
No, przyznam, że to jest dopiero ciekawa opcja. Po technologii, jaką znajdzie na domenach, na stronach internetowych, można też to wyszukać. I proszę bardzo, e, weźmiemy pierwszą stronę, która się tu pokazała i proszę bardzo, już od razu nam pokazuje te osoby i te maile. Więc wyobraź sobie, jak to można użyć w firmie technologicznej, która korzysta albo sprzedaje narzędzia, które łączą się ze stroną internetową, więc można tutaj nie dość, że po technologii wyszukać, po domenie, to jeszcze po imieniu. Verify, no i tu mogę zweryfikować taki adres e-mail, proszę bardzo, ten może co się wyszukał. P L, pach, szukamy, szukamy, pięknie, catch all emails. No niestety tutaj trochę pomyłka, bo takiego maila nie ma, więc niestety idealnie zawsze nie jest. Zobaczmy social, social media, idziemy na LinkedIna, przejdziemy na mojego, mój mail, mój LinkedIn, przepraszam, i wstawiamy tutaj LinkedIna, proszę bardzo. Link na mój profil na LinkedInie. Znalazł email not found. Try Chrome extension. Ok, to może się zgadzać rzeczywiście, że nie znalazło tego maila, więc tak można to też zrobić. To nie zaliczałbym tego, broń Boże, jako, jako minusa. No ale teraz send emails. Zobaczmy, co tu się dzieje. Tu trzeba zrobić upload listy, no bo tu będziemy wysyłać to do listy. Proszę bardzo. Mm, tutaj weźmy biurko, lead C S V. Pam. Ja mam akurat, przygotowałem sobie listę dokładnie dwóch adresów e-mail i nie zrobiłem tam nic innego poza mailami. Proszę bardzo, F Kulikowski Sellwise, F Kulikowski Wise Group, next. No i teraz pięknie. Zaciągnęło mi te dwa adresy e-mail. Ja mogę sobie wybrać wzory, templates. No, tu mam przykładowe wzory. Oczywiście możemy sobie zbudować własny. O, weźmy tutaj short cold email, use template. No, tu jakiś przykładowy e-mail, no ale ja wybieram drugi, nie? No i teraz co? As reply or new email? No, as reply na przykład albo nowy. To jest bardzo ważne. Układając te maile prospectingowe, warto tutaj wziąć pod uwagę, czy to ma być całkowicie nowa korespondencja, czy to ma być odpowiedzi. Na przykład trzy dni później wybieram template, proszę bardzo, o na przykład taki.
O, i się podłącza ten template, a potem na przykład e, sześć dni później wybieram kolejny. Jeżeli chcesz też się dowiedzieć, jak takie maile układać, jak ten prospecting od tej strony procesowej cały prowadzić, to zachęcam Cię gorąco, bo niedługo Łukasz Połubianko będzie organizował szkolenie Nowoczesny Prospecting. Link jest pod tym filmem. Warto. Jak nie znasz Łukasza, to wystarczy oglądać ostatni finał Sales Angels albo Święto Kapitalizmu, e, ostatnią edycję. Łukasz to naprawdę profesjonalista w tym zakresie. Natomiast jeżeli chodzi o narzędzie, no to tutaj e, trzeba po prostu te maile ułożyć. Następnie klikamy o Next, a przepraszam, tutaj nie dodałem ostatniego wzoru, no to dodam jakiś przykładowy ostateczny, ostatni wzór, proszę bardzo, mamy Next.
Przybiłem ci rękę.
No i teraz trzeba tylko wybrać, jak się kampania to nazywa. E, mamy a, a maksymalnie pięćdziesiąt maili dziennie w tym pakiecie darmowym, tak, I understand. I mam wybrać, kiedy, w jakich dniach ma się to wysyłać. Ja nie mam domeny podłączonej, zapisuję to jako draft. Proszę bardzo, jak zrobię, żeby to się wysłało, to potem będę miał dwa leady, ile od, y, wysłanych, ile otwartych, ile było odpowiedzi, więc jest ok. Jest ok naprawdę. Sprawdźmy jeszcze, co się dzieje w prospektorze. Prospektor, plant, e, job title, weźmy C E O, e, industry e, i teraz next. Zobaczmy, co się wydarzy. Pokazało nam tutaj trochę informacji. Nawet mamy, zobaczcie, adresy mailowe. Ja na potrzeby tego filmu też to zostało wyszarzone, żeby nie pokazywać tych danych, nie o to chodzi. Tu każdy już we własnym zakresie, jak będzie tu sobie, e, o, od razu wystąpiło nam, zobaczcie, pojawił się, e, pojawił się e, pop-up, żebym sprawdził plan. Ja na razie nie chcę, dziękuję. No i mam jeszcze poza prospektorem Local Businesses. No i tutaj mogę też zobaczyć akurat, jak widzicie, Germany, Italy, Spain, United States. Nie ma local businesses in Poland. Uuu, minus. <laughs> No niestety nie można mieć wszystkiego. Prospektor pokazuje, czy on działa prawidłowo, czy pokaże nam wszystko, co chcemy zobaczyć. Warto to. Ja to testowałem kilka razy, pokazywał. Oczywiście się mylił w niektórych momentach. Te dane potrafiły być niepełne, więc osobiście raczej testowo bym próbował z tego korzystać i sprawdzał te dane. Natomiast raczej na chwilę obecną na pewno search, social i send emails są ciekawymi opcjami.
Jeżeli chodzi o integrację, to tak jak już widzieliście, on się integruje, on się jak najbardziej integruje z Pipedrive'em, z Salesforce'em i z trzecim systemem, czyli HubSpotem. Dodatkowo oczywiście wchodzi w grę Zapier. Jeżeli chodzi o dodatki Chrome Extension i Scraping Extension, jak najbardziej można pobrać. Ja akurat Scraping Extension nie używałem. No i mamy download, tutaj jest F T L Google Chrome Extension, jest też Scraping Extension, ale to już jest inne narzędzie, ja tu po prostu nie wchodziłem w ten temat, pozostałem tylko na FindThatLead. Jeżeli chodzi o narzędzie do tego elementu wstępnego prospectingu, jak najbardziej ok, ma pewne wady, ma pewne zalety. Zapraszam na krótkie podsumowanie. FindThatLead wybrałem dość celowo na tym etapie, dlatego że wyświetlał mi się, jak testowałem to narzędzie w kilku miejscach i bardzo mi się spodobał ten Chrome Extension do szybkiego łapania i tam numerów i adresów e-mail. Celowo testowałem go na stronie FindThatLead, czyli od razu na stronie narzędzia, żeby nikt mi nie zarzucił, że wybrałem inne strony. Zresztą jak będą w przyszłości tego typu narzędzia, a będą na pewno, to też będę je testował na ich stronach. Jeżeli chodzi, tak podsumowując szybko, jeżeli chodzi o narzędzie FindThatLead, bardzo fajny Chrome Extension, szybko działa, naprawdę sprawdzałem już trochę jeszcze na poprzednim koncie, nie znalazłem żadnych y, zawieszeń, błędów i takich rzeczy. Jeżeli chodzi o weryfikację maili, widzieliście, że po, pomylił się w moim mailu, no niestety to się może zdarzyć. Jeżeli chodzi o weryfikację po domenie, bardzo fajnie wyświetlał wszystko, pozwalał od razu na kliknięcie poprzenosić do C R M a, super. Jeżeli chodzi o weryfikację po, po technologii, sprawdzałem to też na tych stronach, była ta technologia, występowała. Ja akurat celowo wpisałem HubSpot, żeby sprawdzić po tej technologii. Wyobraź sobie, jak dobrze można to użyć, mając na sprzedaż technologię, która łączy się ze stroną internetową. Super, to jak najbardziej polecam. Jeżeli chodzi o wysyłkę maili, bardzo dobra i U X-owo rozegrana sprawa. Raz, dwa, trzy, zaciągam listę. Raz, dwa, trzy, cztery, dodaję maile, układam tylko, układam tylko wzory tych maili, kiedy mają się wysłać, czy jako nowa wiadomość, czy jako odpowiedź, więc to jest bardzo fajnie rozegrane. Jeżeli chodzi o zalety i wady. Zaleta na pewno szybko i dobrze działający Chrome Extension. Druga zaleta, że narzędzie bardzo szybkie i proste do uruchomienia. Tu nie potrzeba żadnych specyficznych ustawień i od razu cię przez te ustawienia prowadzi, więc super. Naprawdę to jest duży plus dla FindThatLead za to, jak cię wprowadza w to narzędzie.
Zaleta numer trzy, że cenowo łapie się dokładnie tak samo jak wszystkie inne narzędzia. Nie jest ani droższy, ani tańszy, nie wzbudza de facto tutaj ani poczucia, że kupujemy coś drożej versus konkurencja, a są te same funkcjonalności, ani nie jest specjalnie zbyt tani, co też mogłoby wzbudzać podejrzenie, że dlaczego jest tańszy od innych narzędzi. Jeżeli chodzi o kolejną zaletę, to technologia. Wyszukiwanie stron internetowych po technologii dla mnie to jest naprawdę zaleta, no bo my też na przykład te technologie sprzedajemy. Kolejna zaleta to to, że integruje się z systemami C R M. Na kliknięcie są gotowe integracje z Pipedrive'em, z HubSpotem, z Salesforce'em i możemy te leady wysyłać bezpośrednio do tego systemu. Jeżeli chodzi o wady, no jeżeli chodzi o wady, wada numer jeden, no niestety potrafił się pomylić w moim adresie e-mail. Wada numer dwa, że Chrome Extension pozwala nam po prostu skopiować pojedynczy adres mailowy, nie pozwala nam od razu zrobić listy, nie pozwala nam z Chrome Extension też wysłać do e, narzędzia, do C R M-a, trzeba to robić już z narzędzia. Jeżeli chodzi o inne wady, tak, bardzo ważne. Wada numer trzy. Prospektor jest dość trudny. Niestety napotkałem pewne błędy na początku w użyciu, że pojawiały się po prostu imiona, nazwiska firmy, które no ja nie do końca mogłem je zlokalizować. No i wada numer cztery. Local Businesses nie jest na terenie Polski. Czy to jest wada? Trochę tak, bo jeżeli chciałbym używać narzędzia tutaj na terenie Polski, to Local Businesses nie działa na tym terenie. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli oczywiście masz jakiekolwiek pytania, uwagi, sugestie, śmiało pisz w komentarzach. Jeżeli chcesz więcej tego typu narzędzi, napisz hashtag dawaj więcej. Jeżeli dzisiaj zastanawiasz się, myślisz nad wdrożeniem C R M-u, innych tego typu narzędzi swojej firmy, zapraszam Cię poniżej, jest też link do darmowej konsultacji. Ja albo ktoś z mojego zespołu na pewno chętnie Ci pomożemy. Z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.